Wolisz lody śmietankowe, owocowe czy czekoladowe? W tym filmie znajdziesz pomysł na każdy z tych lodów. A teraz zapraszam Cię na przepis na pyszne lody owocowe. Ja do ich przygotowania wykorzystałam truskawki, ale równie dobrze możesz użyć swoich ulubionych sezonowych owoców. Dzięki temu za każdym razem będą smakować całkowicie inaczej. Jaki owoc Ty wybierasz? Zaczynajmy! Pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. Oczyszczone truskawki lub inne ulubione owoce przekładam do blendera i blenduję na gładką masę. Jeśli chcesz, aby masa owocowa była bardzo gładka, przetrzyj ją przez sitko. Składniki do przygotowania lodów znajdziesz na końcu filmu. Schłodzoną śmietankę ubijam mikserem przez kilka minut na sztywną masę. Gdy będzie lekko ubita, dodaję do niej schłodzone mleczko skondensowane słodzone. Możesz je zamienić na cukier puder lub miód. Następnie dodaję przygotowane wcześniej owoce. Masę na lody przelewam do pojemnika. Tak przygotowane lody zostawiam w zamrażarce na kilka godzin. Jeśli wolisz, lody możesz przygotować w foremce do lodów. Przed podaniem lody warto zostawić w temperaturze pokojowej na kilka minut. Będzie łatwiej je nabierać i przyjemniej jeść. Jakie owoce wykorzystasz u siebie? Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!